Powiem Ci, Salteczku, że mamy tyle roboty dzisiaj z matą, bo uciekł nam jeden guzik w Warszawie, inny to się w ogóle zgubił i dodajemy nowe słowo. Najpierw nagramy guzik świnka, bo on się zgubił w Warszawie. Świnka. Świnka. Łapeczka. Tak! Świnka jest do zabawy. Super pomysł. Przyczepiamy guzik świnka, dobra? Przyczepiamy. Najpierw przyczepiamy pierwszy rzep tutaj do guzika. Zobacz, to jest rzep. Mhm. To jest rzep. Żebyś tymi łapkami swoimi tego nie urwał. No, żebyś nie urwał, bo ty tak robisz czask i... Okej. Czyli mamy jeden rzepik i drugi. Dobra. I tu przyczepiamy drugi.